A na Podskarbińskiej może tutaj delikatnie coś tam faktycznie tego śniegu jest, ale ogólnie patrzyłem jakby tam sam wjazd pod rampę, to bez tragedii. Tam widziałem, że było odśnieżane, nawet teraz gdzieś tam przed sklepem widziałem, zasuwał jakimś tam małym traktorkiem, odśnieżał podjazd, parking. Także może nie będzie tak źle. A zresztą wam tak mniej więcej pokażę, że coś tu podśnieżane było, jak widać. Także nie ma może jakiejś tam tragedii. Także na pewno sam wjazd pod rampę na pewno jest ogarnięty. Także zaraz zobaczymy, co tam dalej będzie się kręciło. I jedynie co tu się ostatnio zmieniło, że jak mam kontenery dla nich, to oni od razu te kontenery oddają. I tu jest taki właśnie minusik tego, że ja te kontenery muszę zabrać i z tymi kontenerami jechać na drugi sklep. No i oczywiście później na tym drugim sklepie pewnie będę musiał ze 2-3 te kontenery wywalić, po to, żebym mógł zdjąć towar na drugi sklep. Także tak to mniej więcej się przedstawia. Coś trzeba tu pokombinować. Chyba nie ma jakiejś tragedii, zobaczcie. W miarę plac jest tutaj przygotowany pod dostawę, tym bardziej, że to jest sama kosteczka, także spoko. Uważam, że nie ma źle. Tylko teraz troszkę pokombinować, żeby dobrze to wyszło. O, nawet chyba za mocno podłamałem, ale poprawić się można. Za to się do więzienia, proszę Państwa, nie idzie. A z jednej strony nie myli się ten, kto nic nie robi. A są tacy. A są tacy, proszę Państwa. Także o, zobaczcie, spoko jest. Roletę im założyli, bo za dużo towaru ginęło. Więc elegancko roletkę mają, wszystko gitarka. Także ja sobie cofnę i coś tam podziałam.